Dzień dobry. Jest godzina 5:20 rano. Jestem na Suwalszczyźnie, ponieważ jutro biegnę maraton. Więc przyjechałem dzień wcześniej, korzystając z mojego wspaniałego dnia urlopu. Wschód słońca na Suwalszczyźnie. O, piękne, co? Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale to są poziomki.
Właśnie. Tegoroczne.
Tegoroczne. Domowy dżem z poziomek. Urokiem dawania dla rodziców alkoholu w formie prezentu jest to, że czasami mogą cię poczęstować. Właśnie mnie mamusia poczęstuje, a jest godzina za 10 ósma z rana. Zdrówko. Jesteśmy na Suwalszczyźnie i całkowicie nie mamy żadnych planów na dzisiaj, ale wsiadamy w samochód i idziemy pojeździć troszeczkę. Bo jutro maraton, a dzisiaj trzeba się troszeczkę zrelaksować. Zwiedzić świat, jest piękna pogoda.
Okulary, słońce, światło.
Jesteśmy właśnie w sanktuarium Studzienicznej. To jest to. To miejsce jest o tyle niesamowite, że znajduje się na takiej wyspie. A z tej strony mamy jezioro, z tej strony mamy jezioro. I co jest bardzo ważne, woda tutaj jest tak ekstremalnie czysta, że bardzo ciężko znaleźć takie miejsce. Przynajmniej z moich obserwacji w innych rejonach Polski. A tam w oddali pasą się łabędzie. Zatrzymaliśmy się na chwilę w Wigierskim Parku Narodowym i trafiliśmy na kolejkę wąskotorową.
Zajechaliśmy na chwilę do Wigier, aby poglądać klasztor w Wigrach. Chyba nie ma nic lepszego przed maratonem jak kartacze. Kartacze. Bogate źródło minerałów, wapnia, żelaza, ziemi i mięsa.
Które stąpało po tej wspaniałej wigierskiej ziemi.
Popracowaliśmy kilka godzin, to znaczy Łukasz popracował, a ja oglądałem filmy na YouTubie. Są wakacje.
Przygotowania do maratonu w toku.
Idziemy teraz zwiedzić Włości. Tak zwane Haciendos Burnejkos albo Ranchos Burnejkos. Jak zwał, tak zwał. To jest nasz staw. A to jest, znaczy nie nasz, tylko tych krów, bo te krowy z niego korzystają i piją tu wodę i się kąpią. Mamy też dużo drzew. Jest sianko, które czeka na zrobienie z nich czegoś takiego, czyli bel. Bel. Zetor. A to jest stodoła, tu po raz pierwszy straciłem przytomność, bo jak byłem młody, to przywiązywałem sznurek do tej linki. Stawałem sobie gdzieś tutaj na wyższym podwyższeniu i sobie robiłem coś takiego. I raz, gdy byłem w pozycji najwyższej, sznurek się urwał i uderzyłem głową w ziemię i się obudziłem za jakiś czas, ale nikt o tym nie wie, oprócz was, którzy to oglądają. To jest tak zwana piwnica. Łukasz na to mówi lepianka. No i tam się składowało ziemniaki i inne warzywa, przetwory.
Dzisiaj jest dobry dzień na rekomendacje, więc jeżeli masz chwilę czasu, to sobie załóż konto na Netflixie i obejrzyj film Tony Robbins I'm Not Your Guru. Ten film mi poleciło bardzo dużo osób i właśnie jestem w trakcie oglądania. Tak sobie po kawałeczku. I no póki co jestem pod wrażeniem. A ty, Łukasz? Jedziemy teraz z panem Doroszem na Ziemniak Party, który jest organizowany przez organizatorów maratonu Wigry. I taki jest zwyczaj, że zazwyczaj przed maratonem się organizuje jakiegoś rodzaju imprezę, która służy do tego, żeby się naładować węglowodanami, żeby następnego dnia na maratonie mieć dużo siły, żeby ten maraton przebiec i nie umrzeć w drodze. No właśnie. Więc jedziemy teraz ładować ziemniaki, taki jest pomysł przynajmniej. Jesteśmy na miejscu. W tym roku Biuro Zawodów jest w Muzeum Wigry w Wigrach, jak to sama <laughs> nazwa wskazuje. Co jak co, ale Muzeum Wigry ma najbardziej zajebiste logo na całym wszechświecie, czyli M i W. Więc tak, to jest plan jutrzejszego maratonu, więc startujemy spod klasztoru Wigry, czyli tam. I potem biegniemy dookoła jeziora. Gdzieś około tego miejsca zaczynamy umierać z bólu. Jeszcze 10 km i kończymy bieg tam. Aby jednak dobrze pójść na ziemniak party, trzeba najpierw się nażywić.
Ziemniakiem.
Babka ziemniaczana i sandacz. Dotarliśmy na ziemniak party.
Zjem, dziękuję bardzo.
Dzień dobry. To jest kotlet żmudzki. To jest jakaś ziemniaki tłuszcz. I to jest ogórek, jakby ktoś nie rozpoznawał tych wspaniałych owoców. I to by było na tyle dzisiaj. Więc trzymajcie za mnie to kciuki. Jutro nie mam żadnych, żadnych najmniejszych planów, bo prawie nic nie trenowałem, więc no może mam jeden mały plan, żeby przebiec. Tak więc do zobaczenia jutro.
Do jutra, hej.
Sława i chwała.